Bu! A, bu. Na pewno już się uwierzę. I dobra, jak wszyscy nagrywają, to co nie ja? Ludzie!
No bo i ja będę nagrywał teraz.
Ja też będę nagrywał. Spokojnie. I chodźcie się wszyscy przedstawimy.
Ale ja nagrywam, Mikołaj.
Ale nie, wszyscy trzech nagrywamy.
Ale przecież...
Bo wszyscy trzech mamy kanał. To znaczy ja ze Szymonem mam wspólny. I będzie ze Szymona perspektywy i z mojej. Stańcie koło mnie.
No co ty nie powiesz? Czekajcie, czy ja wskoczę? Opa, dobra, ej, czekajcie! No i ale ja sobie zenchantuję lepsze. Dobra. 3.
Dobra, ja już włączam.
Ej, cicho, 3.
3, 4. Dobra, siemano z tej strony, ja Czarny Smok, <laughs> a ze mną jest
Siemanko, GTX.
Linux. I teraz u Szymona się z jego perspektywy nagrywa i z mojej.
Mi się nie chce odpalić. Nie chce się
No ale ty nie masz wspólnego kanału ze Szymonem i ze mną. Bo mamy wspólny kanał. Nie. Boże. Boże. Ja dzisiaj ogólnie mam zamiar zbierać na gildię, żeby powiększyć gildię, bo jak nas ktoś napadnie, to będzie niemiło.
Chcę powiększyć ten. Będę napisał.
Nie!
Ja nie mogę odpalić. Ej,
No nie. No nie powiem wam.
ej, ale on nie zna.
<coughs>
Ja.
Niestety, ale
Dobra, a, dobra.
w ogóle, no nie, tam już, no Oskar nie. Bo kurde, ostatnio mi rozwaliłeś, no. I już ktoś rozwalił mi stoniarki. Tutaj. Rozwaliłeś.
Chodź. A, nie.
No. To połóż jednego tutaj. No to ty wyjdź. No kurde! Szymon, pomóż nam! Okej, wyszłem. No ale podstaw pod siebie. No.
Ej, Mikołaj, chodź tu. Tu. Oskar tego nie wie. Nic tu nie ma. Nic tutaj nie ma. No nic.
Tutaj nic nie ma.
No. Tak.
Tutaj jest... No tam jest taki kiedyś parter był. Ale już go nie ma.
Dobra, chodź. Tu nic nie ma.
A to nie ja, to GTX.
Wyjdź stąd!
Nie no dobra, Szymon, niech on wejdzie.
Dobra, ale zaraz cię zepchniemy. Wyłaź! A ty go...
No nie, ej, Szymon, niech on wejdzie do nas. No nie, Szymon, wpuść go.
Jak? Dobra.
Ale on się przekona, że tu nic nie ma. No to kobyl za GTX-em. Jest! <laughs>
Ja nie mogę.
Okej, idę.
Już do ciebie idę!
No i się kop. No. No.
Nie!
My to specjalnie zatkaliśmy. Bo i tak tu nic nie ma. Nie, Szymon?
Ej, no bo tu jest już smok, mój pokój! Spadaj! Nie rozkopuj mi!
No bo jak ty nie nagrywasz z głosu, to nie ma jak. Ahaha. My ze Szymonem to umiemy zrobić, nie?
Ten.